I szczyt Jasło 1153 metry, proszę bardzo. Kto nie był na Jaśle, to ma Jasło. Tutaj jest punkt wysokościowy. Jasło wygląda w ten sposób. O, tu idą szlaki. Jakie szlaki? Żółty i czerwony. Teraz idę tutaj, pokażę jeszcze. Tu jest ławka, tu można usiąść, się napić, pooglądać widoki. Z drugiej strony zarośnięte, z tej strony jeszcze coś widać. Proszę bardzo. Podelektujcie się widokami.